Jakie są ogólne efekty LSD? W przypadku tej substancji będę wymieniał efekty po kolei, czyli co występuje najpierw, a co później. Na początku może się pojawić lekki niepokój oraz nudności, co jest w pełni normalne i nikt nie powinien się tym przejmować, bo przejmowanie się tym może doprowadzić do bad tripa. Towarzyszyć temu będzie synestezja, czyli na przykład odczuwanie kolorów, niebieski jako chłodny, czerwony jako ciepły lub uczucie komfortu przy spokojnej muzyce, a energii przy jakimś techno. Zaczyna się budować poczucie euforii oraz relaksu lub energii zależnie od set and setting, czyli nastawienia psychicznego oraz otoczenia, w którym się znajdujemy. Przy czym źrenice się rozszerzają. Po tym przedmioty zaczynają pozostawiać po sobie ślady i zaczynają się pojawiać zniekształcenia w percepcji, np. rozlewająca się ściana lub asymetria twarzy. W zależności od dawki zaczynają się pojawiać silne lub zwykłe halucynacje oraz zmiana poczucia czasu, najczęściej czas się spowalnia. Po czym wkracza się do stanu psychodelii. Teraz nie tylko czujesz euforię i coś ci się dzieje z oczami, ale twój mózg zaczyna coraz intensywniej działać. Pełny film możecie obejrzeć na moim kanale YouTube. Miłego dnia.